Kris Marszałek, CEO Crypto.com, zapowiedział w wywiadzie dla Bloomberg TV wielkie partnerstwo giełdy Crypto.com z Underdog. W 16 stanach USA, gdzie tradycyjne zakłady są wciąż nielegalne, pojawiła się alternatywa: rynki predykcyjne oparte na kontraktach. To nie będzie kolejny bookmacher, ludzie będą handlować kontraktami opartymi na wynikach meczów. Ich cena ma się zmieniać wraz z popytem oraz podażą. Trafisz wynik, zarabiasz, sprzedasz kontrakt w odpowiednim momencie, również możesz zarobić. No a stać za tym ma oczywiście Underdog, gigant fantasy oraz gamingu sportowego, no i oczywiście potężna giełda Crypto.com, która zapewnia ramy prawne oraz infrastrukturę. No a dlaczego to jest tak ważne? Po pierwsze, dostęp do miliona fanów z Kalifornii, Teksasu czy też Florydy. Po drugie, połączenie kryptofinansów oraz sportu w jednym produkcie. Po trzecie, prediction market w 2025 roku mogą urosnąć aż do 555 milionów dolarów. A to wszystko to ogromny krok w stronę nowych spekulacji i rozrywki, a co za tym idzie zwiększenie rozpoznawalności giełdy Crypto.com i samego tokena cronos CRO. Jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi Crypto News na kanale Crypto Podróże, zachęcam Cię do obserwacji, no i oczywiście pozostawienia łapki w górę. Trzymajcie się. Hej!